Hejka wszystkim, ja jestem Wiktoria i chciałabym Was dzisiaj przywitać w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie coś nowego, ja jestem w ogóle mega podekscytowana, bo widziałam ten filmik już u Kulturomaniaczki i właśnie od niej sobie wzięłam taką inspirację i będzie to ocenianie książek po ich pierwszym zdaniu. Słuchajcie, ja sobie wzięłam 10 książek, 10 książek, których jestem bardzo ciekawa, które w sumie są częściowo, niektóre są bardzo długo już na mojej półce, na moim TBR, niektóre są dosyć krótko, ale jestem ciekawa ich pierwszych zdań. Dzięki temu filmikowi też sobie mogę wyodrębnić książki, które będę chciała w pierwszej kolejności przeczytać. I właśnie sobie sprawdzimy ich pierwsze zdania, ustawimy sobie je w kolejności od 1 do 10. Ja sobie też tak ustaliłam, że nie będę zmieniała w trakcie filmiku kolejności, więc jeżeli jakaś książka już wejdzie na jakieś miejsce, no to nie może się to przesuwać i będzie musiało zostać tak, jak będzie. Jeżeli oczywiście Wam się spodoba taka forma filmików, jeżeli macie może jakieś propozycje na książki do następnej takiej części, to oczywiście pamiętajcie, żeby pisać w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę, dla mnie jest to mega duża motywacja i wtedy widzę, że Wam się coś takiego podoba. Zapraszam Was do oglądania, nie zapomnijcie również o subskrypcji, z dzwoneczkiem najlepiej. W opisie i na końcu macie mojego Instagrama, macie mojego TikToka, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeżeli będziecie mieli wolną chwilę, to zajrzyjcie również tutaj, bo ja jestem tam troszeczkę częściej, bardziej na co dzień i możecie tam mnie zobaczyć po prostu więcej, co ja sobie robię na co dzień. No i co? Zapraszam Was do oglądania, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Więc przejdźmy sobie teraz do książki numer 1. Ja będę wszystkie zdania czytała z telefonu, dlatego że nie chciałam wyciągać tych 10 książek z regału. Byłyby takie luki, które wyglądały według mnie dosyć nieestetycznie po prostu i chciałam mieć takie pełne książek tło, więc wszystkie zdjęcia, wszystkie książki, wszystkie zdania mam w telefonie. Myślę, że pierwszą książką będzie Zawsze chodziło o Ciebie. Jestem jej dosyć ciekawa, też w okolicach jej premiery było o niej bardzo dużo w bookmediach. No i co? Czytamy pierwsze zdanie. Jeden z plusów tego, że moja matka pracuje w fabryce lodów. I tu jest właśnie znak zapytania. Na razie chyba dam Zawsze chodziło o Ciebie na miejscu 7? No właśnie jak w takim zdaniu nie chodzi o nic szczególnego, to jeszcze bardziej właśnie pobudza to taką ciekawość, o co tak naprawdę chodzi z tymi lodami i dlaczego akurat zaczyna się to od lodów. No ale na razie miejsce 7. Myślę, że to będzie ok miejsce jak na takie zdanie i na pierwszą książkę. Kolejną książką, jaką sobie sprawdzimy, będzie to ostatni też dosyć duży i huczny fenomen TikToka. Ja widziałam tego mnóstwo na BookToku. I będzie to Magnolia Parks. W ogóle jest to patronat jednej z moich znajomych z Bookstagrama, także pozdrawiam Ciebie, Martyna, i gratuluję jeszcze raz. Akurat zauważyłam i tutaj pierwsze zdanie to również jest pytanie i brzmi ono: ile miłości spotykasz w życiu? No i to jest pytanie.
Kurczę, i to jest ciekawsze moim zdaniem niż tamto. Tutaj trafiliśmy na takie pytanie, które w sumie skłania nas do refleksji, skłania nas do takiego myślenia na ten temat. A ten temat jest w sumie dla mnie dosyć ciekawy. Ja też w ogóle lubię tematy około miłosne, a tu jest właśnie taki temat, który właśnie pobudza naszą ciekawość i skłania nas do myślenia. No bo tak naprawdę ile miłości spotykamy w życiu? I każdy tutaj ma swoją odpowiedź na to pytanie. Ja chyba swoją zachowam dla siebie, ale no, ciekawsze, dużo ciekawsze. Myślę, że będzie to na razie miejsce piąte. Kurczę, jak na razie trafiają nam się takie zdania, które są dosyć krótkie. Jak na razie to w sumie były same pytania i liczyłam na coś dłuższego. Wiem, że na przykład we Flawless pierwsze zdanie jest naprawdę bardzo długie i mam nadzieję, że teraz też się takie trafi. A kolejną książką, jaką sobie weźmiemy, to chyba będzie To, co zostaje w nas na zawsze. Słyszałam o niej mega dużo poleceń, no ale kurczę, jakoś nie mogę. Grube książki jakoś za bardzo mnie do siebie nie przyciągają, ale teraz ocenimy sobie po pierwszym zdaniu, a pierwsze zdanie brzmi: Nie byłam pewna, czego się spodziewać, wchodząc do Cafe Ref. Mam nadzieję, że dobrze to czytam. Ale do licha, na pewno nie mojego zdjęcia wiszącego za kasą i opatrzonego optymistycznym hasłem tej klientki nie obsługujemy. I w sumie to podoba mi się. Zaciekawiła mnie dosyć, no. Myślę, że będzie to jak na razie miejsce drugie, to co zostaje w nas na zawsze. Kurczę, powiem Wam, że fajne pierwsze zdanie. W sumie po takim zdaniu możemy się spodziewać, że książka będzie taka trochę z humorem i no, jestem jej mega ciekawa teraz, szczerze mówiąc. Myślę, że po pierwszym zdaniu jak na razie z tej trójeczki najprędzej bym po nią sięgnęła. No ale przechodzimy do czwartej książki już. I myślę, że zobaczymy sobie teraz Zwykłych Śmiertelników. Ja tą książkę w ogóle dostałam. Dostałam ją na spotkaniu z, może kojarzycie, booktoker taki, podczytany, dosyć popularny. I właśnie on organizował swoje spotkanie chyba na 10 tysięcy obserwujących, o ile pamiętam, na Instagramie. Było to w bibliotece i były konkursy, gdzie można było wygrać książkę i ja właśnie wygrałam Zwykłych Śmiertelników. Ale ja w ogóle swój egzemplarz wtedy postanowiłam ozdobić podpisami uczestników właśnie tego spotkania. Ogólnie też planuję zrobić coś takiego na targach w Krakowie, na których będę, bo w sumie jest to dla mnie taka dosyć ciekawa i fajna pamiątka. Mogę sobie wziąć podpisy ludzi, których tam poznam. No i co? I przechodzimy do pierwszego zdania ze Zwykłych Śmiertelników. Miejsce było jak z koszmaru, otoczone białym płotem. I znowu trafiliśmy na krótkie. Jak z koszmaru, wiecie, Zwykli Śmiertelnicy w sumie, z tego co wiem, to jest książka o wampirach. I teraz możemy myśleć, o co tak naprawdę może chodzić. Wydaje mi się, że będzie tutaj chodziło może o szkołę, no bo ta w ogóle tematyka tej książki i jej fabuła chyba właśnie jest rozgrywana w szkole, więc może chodzi o szkołę. Będzie to jak na razie chyba miejsce szóste, bo bardziej mi się podobało zdanie z Magnolii Parks, ale w sumie też jest dosyć ciekawe. Teraz sobie może zobaczymy A Million Kisses in Your Lifetime.
Ta książka też była dosyć sporym fenomenem. Ja w ogóle o niej bardzo dużo widziałam u Kulturomaniaczki. Ona bardzo dużo mówiła o tej książce i właśnie przez nią kupiłam ją, bo bardzo mnie zaciekawiła. No i zobaczymy sobie teraz pierwsze zdanie. Wydaje mi się, że to może być jeden z moich faworytów, ale nic nie mówię, bo nie wiem, nie czytałam. Minęły 3 lata, 4 miesiące, 2 dni i kilka godzin od chwili, gdy spojrzałem na nią po raz pierwszy. Ej, wydaje się mega fajne zdanie. Bardzo mi się podoba, mega urocze w ogóle. Tak mi się wydaje, że urocze, bo w sumie z drugiej strony może ono być właśnie takie trochę creepy, nie? Że gościu tak odlicza. Ale mi się to jakoś tak dziwnie urocze kojarzy. I chyba będzie to miejsce numer 1, czyli A Million Kisses in Your Lifetime idzie na miejsce pierwsze. Myślę, że kolejna książka to będzie Black Restless Soul. I która to będzie książka? Numer 7? 6? 7? Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli numer 7. Nie, 6. 6. Numer 6. 5. Wiecie co, ja nie umiem w liczenie. Tutaj będziecie mieli wszystko.
Razy 6?
6 razy 6. To jest najgorsze.
Obracam w dłoniach zdjęcie, które zrobiłem 12 lat temu. Ciekawe, ale chyba będzie to miejsce ósme. Miejsce ósme. Bo nie jest jakieś takie bardzo intrygujące, ale no średnio w sumie mnie zaciekawiło z tych zdań, które były jak na ten moment, to najmniej. Myślę, że możemy dać kolejną książkę, książkę numer 6. Będzie to książka, której chyba jestem najbardziej ciekawa z tego zestawienia, tak na dobrą sprawę, bo będzie to książka Gdyby był ze mną. Ja jestem mocno jakby najarana na tą książkę i jak na razie jest to od jakiegoś czasu numer 1, zaraz po tym jak będę już miała trochę wolnego czasu, to jest jak na razie pierwsza książka, po którą będę chciała sięgnąć. Tego sierpniowego wieczoru nie byłam z Finnym, jednak wyobraźnia wypaliła ten obraz w mojej głowie tak mocno, że niemal stał się wspomnieniem. Dosyć ciekawe. W ogóle bardzo ładne zdanie, bardzo mi się podoba. Na pewno będzie to numer 3 na 100%, bo bardzo mi się podoba to zdanie. Nie wiem, co więcej mogę o nim powiedzieć, ale na pewno bardzo mi się podoba i bardzo mnie zaintrygował i bardzo, bardzo zaciekawił. I nie mogę się doczekać też jeszcze bardziej, aż sięgnę po tą książkę, bo jestem ciekawa, dlaczego takie zdanie jest jako pierwsze i o co chodzi z tym właśnie wspomnieniem. Myślę, że na siódemeczkę weźmiemy sobie Bad Friends. To jest pierwsza część serii Friends. Było o niej dużo w bookmediach, bardzo dużo jej widziałam na Bookstagramie. Ona w ogóle była dosyć popularna i dużo ludzi ją zachwalało, więc jestem ciekawa, co ma do zaoferowania. Na pewno Cię nie przekonam, żebyśmy tu zostały? To też jest pytanie. Szczerze wam powiem, że mi się najmniej podoba jak na razie.
Więc będzie to dziewiątka, nie, dziesiątka, dziesiątka, ostatnie miejsce. Nie podoba mi się za bardzo to pierwsze zdanie i nie zachęciło mnie ono do sięgnięcia po tą książkę. No i zostały nam, słuchajcie, dwie perełki, dwie książki, o których jest... Jedna z nich to jest dosłownie fenomen, fenomen w ogóle jak dla mnie całych bookmediów. To, że ta książka według mnie to jest w ogóle strasznie dziwne, że ta książka jest aż tak popularna, bo trochę tego nie rozumiem. Ja kiedyś miałam też z nią styczność na Wattpadzie, więc pewnie już możecie wiedzieć, o co mi chodzi i co teraz będzie, a mianowicie będzie to Start a Fire. Ja z nią kiedyś miałam do czynienia na Wattpadzie, przeczytałam w sumie sporą jej część, ona teraz w papierowych wersjach chyba wychodziłaby tak, że przeczytałam chyba jakoś 3-4 tomy papierowe, ale w wersji jeszcze tej na Wattpadzie. Nie wiem, dlaczego jest aż tak popularna, nie rozumiem tego, ale nie wiem, może papierowa wersja jest jakaś dużo lepsza, nie wiem, nie rozumiem, zobaczymy. Długo wierzyłam, że wszystko się ułoży. Zostało mi miejsce czwarte i miejsce dziewiąte. Powiem Wam szczerze, że nie wiem. Naprawdę nie wiem, trudno mi wybrać. Zainteresowało mnie ono, bo daje ono właśnie coś takiego do myślenia, że tam się musiało dziać coś takiego, że właśnie, że się nie układało i że ktoś próbował odbudować tą relację, starał się nad nią pracować i że chciał, żeby było dobrze, ale nie było. Wiecie co, zrobimy inaczej. Nie będę na razie dawała temu miejsca, bo w sumie jeżeli dałabym to na miejsce czwarte, no to wiadomo, że ósemka by została dla My Beloved Monster, bo to będzie właśnie kolejna, już 10. książka. No a kurczę, to by było trochę nie fair, więc słuchajcie, teraz sobie przejdziemy do książki numer 10, czyli My Beloved Monster. No i wtedy zobaczymy, która idzie na czwórkę, a która idzie na dziewiątkę. Norwood w stanie Karolina Północna było spokojnym miastem. To zdanie z My Beloved Monster właśnie, no, za dużo nam w sumie nie mówi. Mówi nam o tym w sumie, gdzie się dzieje akcja książki, ale tak naprawdę tyle to wiemy z samego opisu, no bo wiemy, że książka jest o tym, że tam było bodajże jakieś morderstwo. Czy to mnie jakoś bardziej zachęciło do tej książki niż opis? No nie. Czy to mi coś powiedziało? No też nie. Oprócz tego, gdzie się dzieje akcja. Wydaje mi się, że jednak zdanie ze Start a Fire było dla mnie troszeczkę bardziej ciekawe i przez to, że jestem typową romansiarą, ja uwielbiam romanse, to takie zdanie właśnie jakoś bardziej do mnie przemówiło, więc oficjalnie w tabelce Start a Fire idzie na miejsce czwarte, a My Beloved Monster idzie na miejsce dziewiąte. Ja też przez to, że ustaliłam sobie, że właśnie nie będę zmieniać miejsc potem w trakcie, no to też to tak wygląda. Pewnie jakbym mogła zmieniać, to trochę by się to inaczej ułożyło, ale w zasadzie to, no, jestem fair, więc nic nie zmieniam. Możecie mi powiedzieć, czy Wam się w ogóle podobał taki odcinek, co o tym myślicie?
Mi się w sumie podobała taka forma. Następnym razem w sumie możemy dać sobie inne książki. Mogę wziąć też książki z Waszych propozycji, których Wy jesteście ciekawi pierwszych zdań. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście pamiętajcie o pisaniu komentarzy. Ja zawsze komentarze czytam. Ja uwielbiam sekcję komentarzy. Lubię jakieś od Was rady, lubię jakieś propozycje. Piszcie, jakie książki mogły być w kolejnej takiej części, bo mi się bardzo podobała taka forma odcinka. Nie zapomnijcie również zostawić łapki w górę, bo jest to dla mnie duża motywacja. Nie zapomnijcie również o subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych nowych odcinków. No i co? Ja Was jeszcze odsyłam do opisu, tam jest mój Instagram, tam jest mój TikTok, także jeżeli będziecie mieli wolną chwilkę i jeżeli jesteście ciekawi, co ja tam sobie robię na co dzień, to zapraszam. No i co? Widzimy się niedługo i do zobaczenia.